Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem onkezi, a przed wami kolejny odcinek z budowli, z budowli widzów. Tym razem Szerszeń podesłał pracę, którą kazał po prostu zrajdować, dlatego ten odcinek będzie taki bardziej niepokazowy, tylko taki bardziej zrajdowania. No i spróbujemy sobie zrajdować tą jego bazę, czy faktycznie jest taka wytrzymała. Wydaje mi się, że pewnie nie, ale zobaczymy, czy, czy się postarał, czy nie. No tak, spróbujmy to zrajdować tak, myślę, nie wiem, jak najmniej C cztery, czy żeby lepiej było z wchodzeniem po C cztery i tak dalej. Także można by w sumie spróbować z chodzeniem po C cztery, żeby jak najmniej zmarnować. Dobra, spróbujemy tu zrobić moje skillowe wchodzenie. Dobra, tu sobie dajmy od razu drugą. Myślę, że tak będzie ok, chociaż nie wiem, czy mi się to uda, ale powinno się udać, nie? W sumie ja jestem botem w wchodzeniu po C cztery, dlatego myślę, że jak mi się nie uda parę razy, to po prostu sobie wejdziemy C cztery. Ale w sumie gdzieś tu musi być, gdzieś tu muszą być drzwi. Także sobie je rozbroimy w sumie. I, i znajdziemy drzwi. Chyba że to jest to baza, do której się nie wchodzi. No, zaraz zobaczymy. Obejdę ją dookoła. I sprawdzimy sobie, jak tutaj się to wszystko prezentuje. No, wygląda na wytrzymałą, ale to wiecie, każda baza wygląda na wytrzymałą. O, tu jest jakiś totem, ale to nie będziemy brać tych totemów. Będziemy jednak robić to na rajdowanie. Gdzieś na pewno muszą być drzwi. Chyba że to jest jakaś baza, do której wchodzi się górą, albo się tylko tepa, albo się wchodzi przez zniszczenie ściany, bo też są takie bazy. Także zobaczymy, obejdziemy to dookoła. Jak nic nie będzie ciekawego, to wejdziemy sobie jakoś po tych C cztery. Albo sobie nie wejdziemy. Tylko wysadzimy. No, tu drzwi nie ma nigdzie, z tego co widzę. A jest, są. A to dobra, to idziemy drzwiami normalnie. Zobaczymy, na ile C cztery ona pójdzie. Myślę, że lepiej wchodzić garażem, chociaż tu już widzę, że jest zabudowane chyba. Dobra, wejdźmy sobie drzwiami, jedną tam jak zmarnujemy, to się nic nie stanie. A będziemy mieli ogólny zarys tego, jak to się prezentuje. Wezmę sobie jeszcze młotek, żebyśmy mogli sprawdzić sobie tam, wiecie, jak są ściany pobudowane. Chociaż tutaj totemy są przy samym brzegu, także z tego co widzę, to baza będzie dobrze zbudowana. Yy, czekajcie, bo się palę. Palę się, nic nie widzę. A, to powinno przejść, ale muszę się odsuwać te C cztery, bo jak nie, to cały czas będzie. A, i tu są kolejne drzwi. No to myślę, że teraz najlepiej będzie jakoś górą sobie przejść, dlatego dajmy C cztery może tutaj, o. Niech wysadzi dach. Tylko teraz się odsunę, żeby mi to Infinity nabijało. Dobra, idzie druga. Zobaczymy, na ile ta baza będzie C cztery. Oczywiście robimy tak, żeby na, na wprost wejść. Nie będziemy już kombinować z tym, żeby przechodzić przez te ściany. Wywaliło dach, czy nie wywaliło? A wywaliło, tylko to nic tam nie dało. Dobra, no to wywalmy sobie jeszcze tą. Teraz już powinno wybuchnąć.
Ale to wolno spada, masakrycznie wolno. No ale trudno. To jest trzecia, tak? Trzecia. Moglibyśmy przejść górą, ale jednak zostaniemy przy tym wejściu standardowym. O, tu jest jeszcze podwójna. Nie wiem, czy chce mi się to wysadzać. W sumie to... W sumie to chcę, no lecimy czwartą. Powysadzajmy to. Zobaczmy, ile jest tak poprzez wchodzenie. Myślę, że sporo. I na pewno szybciej niż drzwiami, to jest pewne. Szkoda, że tego efektu się nie da jakąś komendą wyłączyć. Dobra, to jest czwarta. O, i tam widzę, że tam będzie jeszcze więcej ścian. Dlatego tu będzie ciężko się przedostać. Dobra, wy sobie zresztą sami policzycie, ja tego nie muszę liczyć. Wy słyszycie? Zresztą ja sobie na filmie też zobaczę. Dobra, wybuchło to czy to nie wybuchło? Wybuchło. O, i to nam się udało. Czyli widzicie, w sumie nie było tak źle. Z samymi C cztery nie było tak źle, bo tu nam drzwi wybuchły. Jakby one powinny być w sumie trochę dalej, chociaż nie wiem, jakby to zrobić, żeby... Bo gdyby one nie wybuchły, musiałbym tu kolejne, kolejną jedną C cztery gdzieś postawić. A tak to już jesteśmy w środku. Może sobie to olejki wezmę i to pomoże. No tak to już jesteśmy w środku. Czyli w sumie chyba pięćset czwórek, z tego co dobrze policzyłem. A jak źle policzyłem, to oczywiście możecie mnie poprawić. Nasienie. Nasienie. To niezłe nasienie. Na twarz. Dobra, tu mamy garaż. I tu mamy kolejny budynek. Hmm, czyli teraz musimy... Tutaj będzie wejście do niego. A tutaj jakieś tabliczki, czekajcie. Wcale... Wcale to nie jest podjebane od majoneza. Poprawka musztardy. O. Git. Poprawka musztardy. Aha, czyli tak, no bo jak to wysadzimy, no to wiadomo, że to nam mm, zejdzie. Myślę, że najlepiej do tego będzie wejść dachem. Tutaj ewidentnie dachem będzie wejść. Tu już sobie wejdziemy C cztery, dlatego zobaczymy, czy mi się to uda. Znaczy teraz mi się powinno udać już. I jeszcze jedną sobie dajmy tutaj. I teraz na nią muszę tylko wejść. Czemu to jest... To łamanie, łamanie nóg z przykucaniem jest bez sensu, moim zdaniem. Teraz musimy czekać, aż nam to zejdzie i nie możemy wskoczyć. No to jest idiotyczne. Ale nic, poczekamy. Poczekamy, spróbujemy sobie to zrajdować i potem to. Na razie jest pięćset czwórek przez ten mur. Oczywiście mur by mogliśmy przeskoczyć. Tylko chociaż ciężko będzie wam z tą rampą. Nie, nie, nie przeskoczylibyśmy rampą, nie ma szans. Bo tam jednak widzieliście, jak totemy były ustawione. Totemy były dane tak, żeby się nie dało. Więc Szerszeń to też przemyślał, to nie jest tak na pałę budowane. Kurde, no ale ja teraz nie wskoczę przecież na to. Abym tu od razu na dach dał? O, mogę przecież na dach dać. Dobra, odsuńmy się. Pytam sobie, potem sobie je wezmę. To jest szósta, jak dobrze liczę. A jak źle liczę, to trudno. Od dachu myślę, to będzie jedyna możliwość. Bo inaczej to... O, to tak zbudował dach. A nie, jest tam dziura. Dobra, co ja gadam. To teraz musimy jeszcze tu tylko wskoczyć. No, żeby mi tylko na kucaką nie wskakiwał. Chyba zrobimy sobie tak.
Dobra, ludzie, wskoczyłem. Teraz tu mamy tak, tu mamy kolejne ściany i kolejny dach. To zróbmy sobie tak, dajmy tutaj. Zobaczymy, czy ten dach jest taki wytrzymały. Ja sobie pójdę tam dalej, żeby mi nie było tego przegrzania zakichanego. O, tu mi nie powinno już być przegrzania. Chociaż nie wiem, czy tu by się nie opłacało tego zrobić. Za chwilę zobaczymy. Zobaczymy, co tam wywaliło. Czy jest tam dalej ściana, czy już nie ma. O, już nie ma, widzicie? Czy już mamy dach, czy już będzie to trochę łatwiej. Możemy sobie teraz wejść na kolejny C cztery. Chociaż tam nie wiem, czy tu mogliśmy wejść bez C cztery. Chyba nie, bez byśmy nie mogli. I teraz myślę, żebyśmy walnęli sobie już w dół, czy jeszcze do góry? Może jeszcze do góry jedną. Spróbujmy jeszcze jedną do góry. Jak się bawić, to się bawić. Yy, trochę nam tych C cztery, muszę przyznać, że ubywa. Hmm. Dobra. O, tak się czołga pomiędzy dachami. Zobaczmy sobie teraz, jak tutaj wygląda sytuacja. No tam jeszcze mamy tych kilka C cztery, które... O, tu już mamy górę. No to teraz już sobie możemy schodzić w dół. Tych oczywiście nie zliczam, tych, które zużyłem do, do wspinaczki, bo je zawsze można zdjąć. W sensie nigdy nie rajdujemy sami, tak? Zawsze rajdujemy z kimś. Nie liczyłem, tutaj wy sobie policzycie sami na filmie. Dobra, i teraz sobie... O, tu już mamy... Tu już mamy garaż, czyli w sumie wystarczy po tych dachach się wspinać. I będziemy w garażu, a totem będzie, no spróbujmy, tu, tu jest w garaż, zobaczmy sobie jeszcze, walnijmy niżej, zobaczmy, co tam się dzieje. Ale ogólnie ciężko się dostać, muszę przyznać. Zobaczmy sobie jeszcze, no bo tak, jeszcze musieliśmy dojść do totemu, żeby te auta wyprowadzić, no to jest normalne, a teraz tu mamy piętra niżej, także mm, ja bym walił w sumie tutaj. No ale nic. Pomarnujmy sobie jeszcze trochę tych cek. To ich miałem dwadzieścia, także zobaczymy, na ile ta baza jest ogólnie, bo wiadomo, musimy dojść do totemu, żeby te auta zabrać. Dojście do garażu nie daje nam jeszcze... Nie daje nam jeszcze... O, teraz nie wyjdę, zapomniałem. Będę, będzie znowu czerwony ekran. Nie, nie będzie. Wyskakujemy stąd. Nie daje nam jeszcze gwarancji, że weźmiemy te auta, bo tutaj ciężko byłoby wyrzucić. No byłoby to niemożliwe, żeby wyrzucić. Znowu nasienie dostałem. O co chodzi? To w ogóle nie wybuchło tak jakby. Nie wiem czemu. No dobra. No wskakuj, majster. Powiem wam, że dużo tych cek idzie. Nawet bardzo dużo. Czemu to w ogóle nie... O, dobra, wysadziło teraz. O, i tu mamy jakieś drzwi, tylko teraz gdzie wskoczyć? W sumie tutaj wskoczę. Totem, totem. A, czyli mielibyśmy teraz totemy. No to elegancko, popatrzcie, udało mi się tutaj wejść. Nawet nie wiedziałem, gdzie są totemy, nie patrzyłem. Czyli w sumie na tyle, ile policzyliście, na tyle ta baza jest. C cztery. Sam garaż, sorry, sam garaż. Do bazy wejdziemy sobie za chwilkę.
Dobra, posmarujemy się tym nasieniem i spróbujmy teraz zrajdować to. Myślę, że tu zrobimy bardzo podobnie i na pewno wejdziemy tu dachami, bo inaczej tu się nie opłaca wchodzić. Także spróbujemy sobie znowu użyć moich super skillsów. Tylko nie wiem, którędy. Myślę, że... Myślę, że środkiem będzie najlepiej. Znowu sobie po dachach wchodzić. I pójdziemy sobie o tędy. I tam na górę. Dobra, oczywiście widzimy się, jak ja już sobie wejdę, żeby wam tego nie za-, żeby was nie zanudzać. Dobra, wlazłem sobie. Tutaj widzicie, mam taki super pomost z C cztery, bo inaczej to się ciężko wchodzi. Ale wiadomo, jak już idziemy na taki rajd, to raczej mamy sobą więcej C cztery. A jak będzie mniej, to wy sobie poradzicie na takich pojedynczych. Ja po prostu kompletnie umiem skakać. Ale wy sobie poradzicie. Jak widzicie, no teraz to już się jakoś da wejść. Teraz jeszcze tutaj i teraz tylko z tego nie spaść. Dobra, nie spadłem. Wlazłem. Teraz możemy sobie iść dalej, czyli tak, dajmy tutaj na razie, czyli to jest druga. Druga na główną bazę. Tamtego mówię, nie będę tego liczył, bo to ja liczę czwórki do wybuchu. Tu ładnie wysadziło. I tu też, to musimy sobie znowu tam wejść. Tego oczywiście nie zaliczamy. Nasz kolega to weźmie. I walnijmy sobie, w sumie to powinno wywalić obie, to walnijmy w górę. Powinno wywalić górę i dół, także za chwilę sobie zobaczymy, czy tak będzie. Dobra, wywaliło górę i dół, ale to nam nic nie daje zbytnio, bo tu jest, tu, tu już, tu już zabezpieczone to jest. Także myślę, że pójdziemy sobie teraz tak. Albo w sumie jeszcze wyżej? Nie, dobra, możemy teraz iść tak w dół. I przekopać się tam. To jest chyba trzecia. Dobrze mówię? Chyba dobrze. No to już jest lepiej, jeszcze lepiej zbudowane. Powiem wam, że tutaj wejść to ciężko. O, tu mamy już pojedyncze ścianki, czyli tam jest totem. Mhm, to nam dużo daje w sumie, bo teraz możemy sobie tutaj wejść. Tu postawmy C cztery. To nam nawet bardzo dużo daje. Ale zobaczcie, dużo tych C cztery poszło. Pomimo, jest tam jeszcze kilka na, na ścianach wszędzie, bo nie chciało mi się już ich podnosić. Ale tak to sporo tego idzie. O, teraz musimy tylko tam wskoczyć, czyli musimy rozwalić to. To i tak musimy rozwalić, chociaż nie wiem, czy stąd nie zaplantuję tam na dół. Nie, nie zaplantuję, to też musimy rozwalić. Chyba jeszcze tu dwie pójdą, nie? Za chwilę zobaczymy. Dobra, teraz musimy się dostać tam. Tam na pewno będą totemy. Yy, czyli tak, ja bym proponował... Dobra, na razie postawmy sobie tutaj, nad, nad dołem. I powinni, powinnam to wywalić, będzie ok. Yy, oczywiście tak, yy, możemy zrobić taki konkurs. Konkurs albo po prostu, nie wiem, nie wiem co będzie nagrodą w tym konkursie. Yy, ale ja tą bazę wam udostępnię i kto zrajduje na mniej C cztery niż ja, Albo po prostu kto, kto zrajduje na najmniej C cztery, bo nie wiem jak tam to wyjdzie. To zrobimy jakiś konkurs może. Znaczy jakąś, nie wiem, możecie pisać co byście chcieli jako nagrodę do tego konkursu. I wtedy coś pomyślimy. I kto tą bazę zrajduje, oczywiście kto pierwszy dojdzie do garażu i znajduje mniej C cztery, najmniej C cztery, bo nie mniej C cztery niż ja, to coś tam wygra. Także jak chcecie, to możemy takie coś zrobić. <clears throat> No i nie zapomnijcie, żeby przesłać do mnie pracę z budowlami. A my sobie już idziemy coraz bliżej. Dobra, walnijmy tutaj może teraz. Zobaczmy jak to wywali. No tutaj poszło masakrycznie dużo C cztery. Więc jest to jedna z lepszych baz zbudowanych w sumie. Takich do... żeby ciężko się wchodziło. Szerszeń to jednak jest mózg, nie? Dobra, i tu już mi się wydaje, że będą totemy. Walnijmy teraz tutaj. Nie wiem, która to jest rzędu C cztery, na pewno chyba z dwudziesta, albo jeszcze więcej. Także zobaczymy sobie, jak tutaj nam pójdzie. Czy tu są już totemy? Nie, tutaj będą totemy, za tą ścianą. Jestem wręcz przekonany. Walimy sobie tutaj. Walnę od razu dwie. I zobaczymy sobie, czy w końcu będą totemy. Dobra, teraz weszliśmy. Weszliśmy dalej. Czyli tutaj. I tu już muszą być totemy. Nie skacz, gościu. Przestań. Wariacie. Dobra, tu się już podeprę. O, tutaj. Tam jest, o, tu jest strzałka, czyli dobrze idziemy. Widzicie? Czyli dobrze idziemy. I tutaj mamy, mamy to. We got this. Mamy szafki, tylko jeszcze totemów nie mamy. Tutaj mamy piece. Wysadźmy sobie teraz to może. I już szafki mamy, czyli zobaczcie, ile C cztery nam poszło na same szafki. I nie wiem, czy by było szybciej. Nie wiem, czy by się dało kompletnie wejść szybciej. O, czy mamy jeszcze niżej, czyli tutaj już muszą być totemy za tym. Wiecie co, ja bym to rozwalił tak. Myślę, że tak będzie najszybciej, chociaż wiadomo, będą podwójne, ale i tak myślę, że będzie najszybciej. Myślę, że będzie najszybciej. C cztery pójdzie na pewno dużo na tą bazę, masakrycznie dużo. To jest chyba jedna z naj, najtrudniejszych baz przeze mnie rajdowanych. Znaczy to jest sto procent, że tak. Dobra. I tutaj nie mamy totemów dalej. <laughs> Wysadźmy sobie to od góry, zobaczmy, czy nam się tutaj coś poszerzy. No zobaczcie, no sami sobie policzcie te czwórki, jest masakrycznie dużo. Masakrycznie dużo C cztery.
Szerszeń mógłby budować bazy. Dobra, teraz... Znaczy on zawsze buduje bazy, no ale wiecie, o co chodzi, nie? Aha, czyli tutaj nie ma totemów. Nadal nie wiem, gdzie są totemy. To jest takie dookoła. Aha, chyba że tu po prostu nie ma. <clears throat> W sensie, że on, to, totemy by były już tutaj. Tylko on ich po prostu nie dał z racji tego, że totemy były na zewnątrz. A jak nie, to powysadzamy tu jeszcze trochę i zobaczymy, co tam się dalej kryje. Chociaż może za tym będą. A, i znowu się wysadziłem źle. Tutaj... Totem, o, jest. Totem na sto procent, mówię prawdę, hehe. Aha, czyli tu jeszcze coś dalej jest. Tutaj szerszeń nas troluje. Wysadzamy mu to. Wysadzamy mu to, bo on nas troluje. Tak być nie będzie. Tak być nie będzie, nie ma trollowania, a ja sobie jeszcze tutaj pójdę wysadzić. Jak on to totem pochował, to jest przemistrz, nie? Jak ktoś zbuduje lepszą bazę niż on teraz, to normalnie, nie wiem, daje sto złotych. Tu jest na sto procent totem, tak mówił. To niezły totem. Mówię wam, ta baza to jest jedna z trudniejszych, jakie rajdowałem. Nie wiem, ile tu C cztery poszło, chyba z pięćdziesiąt. Czekajcie, zobaczmy jeszcze to miejsce, bo tutaj wysadziłem sobie. A, tu są po prostu takie puste T, to nam nic nie daje. Gdzie ten totem może być? Tutaj na pewno go nie ma, chyba że gdzieś za tym? Pierun wie. Zobaczmy sobie, co tutaj wysadziliśmy. O, tutaj nam na szczęście dwie wybuchły. Tutaj nic nie ma, on jest, to jest troll. Wysadźmy sobie tutaj dół jeden. Zobaczmy, co tam się będzie kryło. Ja bym tutaj szedł w bok, bo coś mi ten totem podniesił. Tak, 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 ja tu idę to rozwalić. Mówię wam, trudniejszej bazy nie, nie rajdowało się. Nie rajdowało się. Dobra, to wysadźmy. O, drabina nam wybuchnie, także musimy sobie zobaczyć szybko, co tam się dzieje. Tu jest gówno, widzicie? To jest troll. Szerszeń to jest troll. To jest troll. Także wiecie, no. Tu będzie z nim ciężko. O, tu też nic nie ma. Nie wiem, gdzie on to ukrył. O, tu są jeszcze jakieś drzwi. Idziemy tutaj teraz. dwudzieste piąte drzwi. Czy tam trzydzieste? Nawet nie wiem. C cztery to nam chyba z całego serwera byśmy wzięli C cztery. Nie wiem, czy byśmy te bazy obie zrajdowali, bo ja to liczę z garażem.
Mm. O, tutaj też nic nie ma, jak widzicie. No to fajnie, dobrze wiedzieć. Ale teoretycznie mamy już skrzynki. Teoretycznie. Praktycznie nie mamy nic i jesteśmy w dupie. Mm, także, o, tu, tu już byliśmy, tak? Tak, byliśmy, tylko spadliśmy, dobra. Tam nic nie ma. Chyba. Wysadzę sobie to. Powinien wysadzić też dach, także zobaczymy. Mówię wam ludzie, nie ma, nie ma, nie widziałem mocniejszej bazy jak na razie jeszcze w furcie. Ja nawet totemów znaleźć nie mogę. Tutaj nam porobiło się jakieś przejście, tutaj mamy drabinę. I tutaj szafki, ale tu już byliśmy. Nie, tu nie byliśmy. Czy tu mamy kolejne szafki? Idziemy teraz tutaj. Jak on to chyba z rok budował. To też sobie wysadzę tak dla zasady. To tak dla zasady, żeby zobaczyć, może akurat totemy będą. A ja idę tutaj na górę. Dobrze, że to mi się też nie wysadziło. Ale to mi się wysadziło. O, wybuchły te drzwi. No, mamy więcej wybuchniętych drzwi. Mamy kolejne szafki. Aha, czyli tu dookoła są szafki. A totemu na środku nie ma. Ja nie wiem, gdzie on to dał. Naprawdę. Mm. Może za tym? Nie, no nie wiem, nie wiem. Mówię, jak ktoś to zarajduje szybciej, znaczy jak już zobaczy, gdzie są totemy, to wiadomo, że będzie łatwiej, ale zobaczcie, tu w środku nie ma totemów. Totemy są gdzie indziej. Dookoła to były wszędzie skrzynki, a totemów nie ma. Chyba że tam były totemy, gdzie on strollował. Także na tym chyba zakończymy, bo już nie chce mi się tego wysadzać. Pamiętajcie, że ci, którzy, którym się uda, uda odnaleźć pomieszczenie z totemami, to wygrywają coś, jeszcze nie wiemy co, to wymyślimy. A ja się z wami żegnam i pamiętajcie o przesyłaniu prac. No i o zostawieniu łapki w górę, jeśli wam się podobało. A ja się z wami żegnam, no i do usłyszenia.